Małopolska Chmura Edukacyjna, język angielski, animowana czołówka z logotypami Małopolskiej Chmury Edukacyjnej i Małopolski. Na kolejnych planszach pojawiają się napisy: warsztaty letnie dla uczniów szkół ponadpodstawowych w ramach projektu Małopolska Chmura Edukacyjna – Nowy model nauczania, realizowane w Katedrze Filologii, specjalność Filologia Angielska Akademii Nauk Stosowanych w Tarnowie. Wypowiedź lektora oraz doktora Radosława Pytlika z Akademii Nauk Stosowanych w Tarnowie.
Small talk. Co to takiego?
Jak prowadzić niezobowiązującą rozmowę w języku angielskim?
Dzień dobry, witam w Akademii Nauk Stosowanych w Tarnowie. Są to warsztaty zrealizowane przez Małopolską Chmurę Edukacyjną Nowy Model Nauczania. W tym tygodniu zajmujemy się językiem angielskim, a dzisiejszy temat to small talk, czyli swobodna, niezobowiązująca rozmowa na tematy tak zwane bezpieczne.
Jakie tematy poruszać, a których unikać? Czy rozmowa o pogodzie może nam ułatwić nawiązywanie kontaktu z obcokrajowcem? Tego wszystkiego dowiemy się podczas zajęć w Katedrze Filologii Akademii Nauk Stosowanych w Tarnowie. Zasady obowiązujące podczas swobodnej rozmowy z obcokrajowcami mogą nam się oczywiście przydać także w życiu codziennym, w kraju. Dobre maniery to podstawa kontaktów nie tylko w szkole, ale także w domu i pracy.
Small talking to umiejętność językowa polegająca na rozpoczęciu rozmowy z osobą nam bliżej nieznaną, tak aby po prostu nie tkwić w milczeniu. Jest to umiejętność przydatna prawdopodobnie w wielu językach, również w języku polskim, również w języku angielskim. Ważne jest, aby wiedzieć, jak rozpocząć taką konwersację oraz jak ją również zakończyć. Small talking możemy ćwiczyć w bardzo prosty sposób. Prosimy uczniów o odegranie scenek, w których prawdopodobnie znaleźli się w życiu codziennym, czyli na przykład sytuacja w windzie z osobą, którą znamy tylko z widzenia, ale wcześniej nie rozmawialiśmy z nią, na przystanku autobusowym, pytając, czy na przykład nasz autobus już odjechał, czy też w kolejce do lekarza. Zdecydowanie nie każdy temat nadaje się na rozmowę przy small talkingu. Nie powinniśmy wdawać się w rozmowę dotyczącą religii, polityki, zdrowia i różnych tematów tak zwanych ciężkiego kalibru. Uczniowie nabywają tutaj umiejętności rozpoczynania rozmowy oraz jej później zakończenia, jak i przede wszystkim poprowadzenia. Ważne jest, z kim rozmawiamy i dlatego musimy dostosować do tego odpowiednie słownictwo, jak także wiedzieć, na jakie tematy możemy z kimś porozmawiać.
Small talking to jest forma wypowiedzi, którą używamy najczęściej podczas spotkań z nieznajomymi, na przykład w windzie czy na przystanku autobusowym.
Znajomość zasad small talkingu przydaje się praktycznie na co dzień, praktycznie w każdej sytuacji, jakiej jesteśmy, gdy kogoś nie znamy. Pozwala to, można powiedzieć, zakłócić niezręczną ciszę, poznać nowe osoby, jakieś nowe znajomości nawiązać.
Kiedy przeprowadzamy small talk, nie powinniśmy poruszać tematów personalnych, jeśli chodzi o naszego rozmówcę.
Zajęcia przygotowane w Katedrze Filologii Akademii Nauk Stosowanych w Tarnowie mogą być fascynującym początkiem przygody z językiem angielskim. Przygody, która nie tylko poprawi nasz komfort, na przykład podczas podróży po innych krajach, ale w przyszłości da nam szansę na zdobycie interesującej, doskonale płatnej pracy.
Oczywiście nie jest to tylko takie mechaniczne ćwiczenie pamięci, ponieważ nie zawsze jesteśmy w stanie wszystko zapamiętać, na przykład z obejrzanego filmu, dlatego równie dobrze można wstawić słówko lub wyraz, który również pasuje do kontekstu. Może być to synonim, ale również wyraz o całkiem przeciwnym znaczeniu.
Zyskałem bardzo dużo informacji na temat tego, jakich sformułowań należy używać oraz nie należy.
Nauczyliśmy się, jakich zwrotów należy używać, aby przeprowadzić taką rozmowę, o czym można rozmawiać, o czym nie wolno rozmawiać, żeby nie zniechęcić rozmówcy, o miejscach, gdzie taką rozmowę można przeprowadzić.
Nasze zajęcia realizowane w ramach Małopolskiej Chmury Edukacyjnej Nowy Model Nauczania dobiegają końca. Zostały one zrealizowane w Katedrze Filologii na specjalności Filologia Angielska. Całość oczywiście w Akademii Nauk Stosowanych w Tarnowie. Uczestnicy kursu mieli możliwość zapoznania się, jakie tematy są bezpieczne do poruszania, jak ich unikać i mam nadzieję, że będą z tego mogli skorzystać w przyszłości.
Biała plansza z logotypem Małopolska Chmura Edukacyjna. Biała plansza z czterema logotypami Funduszy Europejskich Rzeczypospolitej Polskiej, Małopolskiej oraz Unii Europejskiej. Napisy Małopolska Chmura Edukacyjna, nowy model nauczania oraz produkcja materiału została współfinansowana przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata 2014-2020. Poniżej adres strony internetowej, napis www.e-chmura.malopolska.pl.